Brutalne porwania, okrutne żądania okupu. Tak działał gang, który przez lata terroryzował Warszawę. Jedną z ofiar była 21-letnia Ewelina, córka lokalnego przedsiębiorcy, porwana z parkingu w biały dzień. Rodzina zapłaciła ponad 500 000 euro, ale do dziś nie wiadomo, co się z nią stało. Przed warszawskimi sądami od lat toczy się postępowanie dotyczące wyjątkowo brutalnej, zorganizowanej grupy przestępczej, która zasłynęła z metod budzących grozę nawet w świecie przestępczym. Jej członkowie specjalizowali się w porwaniach dla okupu, wybierając na swoje ofiary osoby pochodzące z zamożnych rodzin, najczęściej dzieci przedsiębiorców lub ludzi związanych z dobrze prosperującymi firmami. Po uprowadzeniu bez skrupułów przetrzymywali zakładników, a następnie domagali się od ich bliskich ogromnych sum pieniędzy w zamian za obietnicę uwolnienia. Aby wymusić szybszą decyzję i złamać opór rodzin, sięgali po skrajnie okrutne środki, wysyłając dowody swojej bezwzględności w postaci okaleczonych fragmentów ciała porwanych, co miało jednoznacznie pokazać, że nie cofają się przed niczym. Jedną z najbardziej wstrząsających historii związanych z działalnością tej grupy była sprawa młodej Eweliny pochodzącej z gminy Łyse, córki przedsiębiorcy działającego w branży mięsnej. W chwili porwania miała zaledwie 21 lat i całe życie przed sobą. Do uprowadzenia doszło 30 maja 2005 roku na parkingu przy ulicy Domaniewskiej w Warszawie, w miejscu, które na co dzień uchodziło za bezpieczne i uczęszczane. Dziewczyna zniknęła nagle, a jej los od pierwszych chwil stał się źródłem rozpaczy i niepokoju dla rodziny. Bliscy, nie widząc innej możliwości, zdecydowali się zapłacić żądaną kwotę okupu, która wyniosła 567,5 tysiąca euro. Mimo spełnienia żądań porywaczy Ewelina nigdy nie wróciła do domu i do dziś pozostaje osobą uznawaną za nieznaną z miejsca pobytu. Jej zaginięcie do dziś kładzie się cieniem na życiu rodziny i lokalnej społeczności. Formalnie kobieta nadal figuruje w Krajowym Rejestrze Sądowym jako wspólnik jednej z rozpoznawalnych lokalnych firm. Jednak z uwagi na jej nieobecność wszystkie sprawy związane z jej udziałami, interesami prowadzone są przez ustanowionego kuratora. Ten symboliczny zapis tylko podkreśla tragiczny paradoks sytuacji, w której osoba prawnie istnieje i funkcjonuje w dokumentach, lecz fizycznie pozostaje nieuchwytna od wielu lat. Dramat Eweliny nie był odosobnionym przypadkiem, lecz jednym z wielu aktów przemocy, jakie rozgrywały się w tamtym okresie i które przypisywane są tej samej grupie. Wśród nich znalazły się wydarzenia o równie mrocznym charakterze, takie jak strzelanina w jednej z warszawskich siłowni zakończona śmiercią dwóch osób, porwanie i wyjątkowo brutalne zabicie 25-letniego Mariusza, a także uprowadzenie mężczyzny, którego los do dziś pozostaje nieznany. Wszystkie te sprawy łączyła skrajna bezwzględność sprawców oraz atmosfera strachu, jaką wokół siebie roztaczali, przez co zyskali ponurą reputację jednych z najbardziej okrutnych przestępców tamtych lat. Po latach śledztw i długim procesie sądowym 12 września 2022 roku W Sądzie Okręgowym w Warszawie ogłoszono wyrok w sprawie grupy, którą prokuratura obciążała odpowiedzialnością za serię porwań i zbrodni. Na ławie oskarżonych zasiadło 13 mężczyzn, a zapadłe orzeczenia należały do najsurowszych przewidzianych przez prawo. W trzech przypadkach sąd zdecydował się na karę dożywotniego pozbawienia wolności, uznając winę oskarżonych za szczególnie ciężką. W odniesieniu do porwania Eweliny z gminy Łyse odpowiedzialność przypisano m.in. Grzegorzowi K. oraz Tomaszowi R., którym wymierzono kary łączne po 15 lat pozbawienia wolności. Wyroki te nie zakończyły jednak sprawy, ponieważ obrona złożyła apelację, co otworzyło kolejny, wyjątkowo problematyczny etap postępowania. Sprawa trafiła do Sądu Apelacyjnego w Warszawie 9 sierpnia 2023 roku i od tego momentu jej dalszy bieg zaczął budzić coraz większe zdumienie oraz frustrację. Mimo upływu niemal 2,5 roku nie rozpoczęto nawet postępowania dowodowego, a zamiast tego wielokrotnie dochodziło do zmian składu sędziowskiego. Kolejni sędziowie byli wyłączani od rozpoznawania sprawy, co skutecznie paraliżowało jej rozpatrywanie i sprawiało, że proces apelacyjny utknął w miejscu, przybierając momentami wręcz absurdalny charakter. Czas nieubłaganie mijał, a osoby pokrzywdzone oraz ich rodziny wciąż pozostawały bez poczucia zamknięcia i sprawiedliwości. Postępowanie dotyczące gangu znanego z okrutnych metod, który według ustaleń prokuratury miał związek z uprowadzeniem młodej mieszkanki gminy Łyse, ugrzęzło na etapie apelacji i przez długi okres nie doczekało się żadnej rozprawy. Przez blisko 2,5 roku kolejne losowania sędziów kończyły się ich wyłączeniem, co jedynie pogłębiało poczucie bezsilności po stronie rodzin ofiar. Historia porwania Eweliny Bałdygi rozpoczęła się 30 maja 2005 roku, gdy 21-letnia wówczas kobieta została uprowadzona z parkingu należącego do firmy Zepter przy ulicy Domaniewskiej w Warszawie. Pomimo zapłacenia przez rodzinę ogromnego okupu w wysokości 567,5 tysiąca euro, ślad po niej zaginął bezpowrotnie. Do dziś jest ona traktowana jako osoba o nieustalonym miejscu pobytu, a jej los pozostaje jedną z najbardziej bolesnych niewyjaśnionych zagadek tamtego okresu. Śledczy od początku przyjmowali, że za jej uprowadzenie odpowiada ta sama grupa przestępcza, która zasłynęła z porwań i okaleczania ofiar. Sprawa Eweliny została włączona do obszernego procesu obejmującego działalność całej organizacji. Spośród kilkunastu oskarżonych dwóch mężczyzn odpowiadało m.in. właśnie za porwanie młodej kobiety z gminy Łyse. Proces, który rozpoczął się w styczniu 2017 roku i trwał aż do września 2022 roku, należał do najdłuższych i najbardziej skomplikowanych, ponieważ obejmował ponad 90 rozpraw i analizę ogromnej liczby dowodów. Sąd Okręgowy w Warszawie uznał Grzegorza K. oraz Tomasza R. za winnych udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, uprowadzenia i przetrzymywania Eweliny w charakterze zakładnika oraz doprowadzenia jej rodziców do niekorzystnego rozporządzenia mieniem o wartości kilkuset tysięcy euro.
Za ten czyn obaj zostali skazani na 10 lat pozbawienia wolności, a dodatkowo na kary finansowe, które w przypadku jednego z nich wyniosły 12 tysięcy złotych, a w przypadku drugiego 8 tysięcy złotych. Ponieważ byli również sądzeni za inne przestępstwa, ostateczne kary łączne dla obu mężczyzn ustalono na 15 lat więzienia oraz wysokie grzywny. Zarówno sam wyrok, jak i ustalenia poczynione w trakcie procesu nie zakończyły jednak sprawy definitywnie, pozostawiając ją w stanie niepewności na etapie dalszego rozpoznania. Całe postępowanie sądowe obejmowało niezwykle rozbudowany akt oskarżenia, w którym opisano 89 odrębnych czynów przypisywanych członkom zorganizowanej grupy przestępczej. Samo orzeczenie wydane przez sąd pierwszej instancji składało się ze 110 szczegółowych punktów, ponieważ obok porwań dla okupu uwzględniało także inne przestępstwa o najwyższym ciężarze gatunkowym, w tym egzekucji. Spośród 13 oskarżonych aż 3 usłyszało wyroki dożywotniego pozbawienia wolności, co miało podkreślać skalę okrucieństwa oraz społecznej szkodliwości ich działań. Wyrok ten nie zakończył jednak sprawy, ponieważ nie był prawomocny, a obrońcy wszystkich 13 skazanych złożyli łącznie 22 apelacje, które trafiły do Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Właśnie na tym etapie zaczęły się problemy, które z biegiem czasu przybrały rozmiary budzące zdumienie i frustrację. Sprawa apelacyjna formalnie wpłynęła do Sądu Apelacyjnego w Warszawie 9 sierpnia 2023 roku i od tego momentu jej przebieg coraz częściej określany jest jako osobliwy i trudny do racjonalnego wytłumaczenia. Mimo upływu niemal 2,5 roku nie przeprowadzono nawet postępowania dowodowego, które w tego rodzaju sprawach stanowi podstawowy element rozpoznania apelacji. Zamiast merytorycznych działań następowały kolejne zmiany w składzie sędziowskim, a następni sędziowie byli wyłączani od rozpoznawania sprawy, co skutecznie blokowało jej dalszy bieg. Na początku referentem wylosowanym do prowadzenia sprawy został sędzia Piotr Bojarczuk, jednak w krótkim czasie zrezygnował on z delegacji do orzekania w sądzie apelacyjnym. W konsekwencji kolegium sądu zwolniło go z obowiązku rozpoznawania spraw, które wcześniej mu przydzielono. Konieczne było więc kolejne losowanie, w wyniku którego sprawa trafiła do referatu sędzi Ewy Leszczyńskiej-Furtak. Również ona złożyła wniosek o wyłączenie jej z rozpoznania tej konkretnej sprawy, a wniosek ten został uwzględniony. Następne losowanie przyniosło wybór sędzi Marzanny Piekarskiej-Drążek. Jednak i w tym przypadku szybko okazało się, że pojawiają się przeszkody natury formalnej. Sędzia Piekarska-Drążek wcześniej orzekała już w innym postępowaniu, w którym występowali między innymi oskarżeni, pojawiający się także w tej sprawie apelacyjnej. Z tego względu uznała, że może to rodzić wątpliwości co do jej bezstronności i złożyła wniosek o wyłączenie jej z dalszego procedowania. Wniosek ten również został uwzględniony, co ponownie doprowadziło do konieczności zmiany składu orzekającego. W kwietniu 2025 roku wyłączony został kolejny sędzia, Rafał Kaniok, przy czym powód tej decyzji był identyczny jak w przypadku sędzi Piekarskiej-Drążek, czyli wcześniejsze orzekanie w sprawach dotyczących tych samych osób lub tego samego środowiska przestępczego. Po tej decyzji referentem sprawy został sędzia Maciej Gruszczyński.
Mijały kolejne miesiące, a w tak wstrząsającej i społecznie doniosłej sprawie, jaką jest apelacja dotycząca działalności gangu znanego z wyjątkowego okrucieństwa, nie odbyła się ani jedna rozprawa. Jedynymi czynnościami podejmowanymi w tym czasie były decyzje związane z kształtem składu sądu oraz przedłużaniem tymczasowego aresztowania wobec oskarżonych. Sąd potwierdził, że na 6 lutego 2026 roku wyznaczono pewien termin, jednak nawet wtedy nie planowano rozpoczęcia postępowania dowodowego, co tylko pogłębiło poczucie impasu. W lutym 2026 roku pojawiły się kolejne informacje, które pokazały, że sytuacja wciąż się komplikuje. Okazało się, że od rozpoznania sprawy wyłączono następną osobę, przez co skład orzekający ponownie stał się niepełny. 30 stycznia tego samego roku wyłączona została sędzia Małgorzata Janicz, co spowodowało, że sprawa po raz kolejny spadła z wokandy i pozostała bez wyznaczonego terminu dalszego rozpoznania. Podstawą tej decyzji były przepisy Kodeksu Postępowania Karnego, zgodnie z którymi sędzia podlega wyłączeniu, jeżeli zachodzą okoliczności mogące wywołać uzasadnione wątpliwości co do jego bezstronności. W przypadku sędzi Janicz uznano, że taka sytuacja miała miejsce, ponieważ wcześniej dokonywała ona oceny materiału dowodowego częściowo tożsamego z tym, który został zgromadzony w niniejszej sprawie. Wydała bowiem wyrok w postępowaniu dotyczącym Wojciecha S. oraz Tomasza R., skazanych za przestępstwa popełnione w ramach tej samej zorganizowanej grupy przestępczej. Z informacji przekazanych przez sędzię Sądu Apelacyjnego w Warszawie wynika, że pomiędzy tamtą sprawą a obecną apelacją istnieje wiele istotnych podobieństw. Dotyczą one m.in. wyjaśnień i zeznań tych samych osób, które pojawiają się w zarzutach apelacyjnych w obu postępowaniach, a także ustaleń odnoszących się do istnienia, składu osobowego oraz charakteru działalności zorganizowanej struktury przestępczej znanej jako Grupa Ursynowska. W takich realiach trudno było uniknąć wniosku, że wcześniejsze orzekanie mogłoby wpłynąć na ocenę sprawy, co skutkowało kolejnym wyłączeniem sędziego. Po wyłączeniu sędzi Janicz skład orzekający ponownie okazał się niekompletny, a sprawa została zdjęta z wokandy bez wskazania nowego terminu. Zaznaczono jedynie, że data rozprawy zostanie ustalona dopiero po wyłonieniu pełnego składu sądu, już bez udziału tej sędzi. Paradoks sytuacji polega na tym, że sędzia, która przekazywała te informacje, sama wcześniej była jednym z referentów tej sprawy i również została z niej wyłączona. W ocenie sądu w sprawach dotyczących rozległych i wielowątkowych struktur przestępczych podobne komplikacje zdarzają się stosunkowo często. Wynika to niekiedy ze specyfiki pracy prokuratury, która kieruje do sądów wiele aktów oskarżenia opartych na częściowo wspólnym materiale dowodowym, a innym razem z konieczności ponownego rozpoznawania fragmentów sprawy po uchyleniu wcześniejszych wyroków. Problem polega na tym, że stwierdzenie tożsamości podstaw dowodowych możliwych do oceny przez danego sędziego zazwyczaj następuje dopiero po szczegółowym zapoznaniu się z aktami, co dodatkowo wydłuża cały proces. W tym czasie rodziny ofiar brutalnych przestępców wciąż pozostają w stanie bolesnego zawieszenia.
Niektórzy czekają na ostateczne rozstrzygnięcie już ponad 20 lat, nie mogąc zamknąć traumatycznego rozdziału swojego życia. Wszystko wskazuje na to, że prawomocne orzeczenie w sprawie oprawców i ich bliskich nie zapadnie szybko, a przedłużające się postępowanie apelacyjne zmusza ich do ponownego przeżywania dramatu, który nigdy nie został naprawdę zakończony.